Cześć, to jest siedemdziesiąte ósme spotkanie, w którym omawiam dla Ciebie zadania pod egzamin ósmoklasisty z matematyki. Dzisiaj mamy takie zadanie. Basen w kształcie prostopadłościanu ma wymiary długość i szerokość odpowiednio trzydzieści pięć metrów i dwadzieścia pięć metrów. Do tej pory basen wypełniono wodą o objętości tysiąc czterysta metrów sześciennych, która wypełniła ten basen do dwóch trzecich głębokości. Jaka jest głębokość tego basenu? Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Dobrze, i jak teraz tutaj wyznaczyć tą wysokość, tak? Mogę fajne równanie tutaj ułożyć, tak? Bo objętość tej wody w tym basenie, no to jest też objętość jakiegoś prostopadłościanu. Ta woda przyjmuje kształt prostopadłościanu, tylko tak, podstawa, no to tutaj są takie same wymiary jak basen, tak? Tylko dwie trzecie tej wysokości basenu, tak? Czyli te tysiąc czterysta metrów sześciennych wody to się równa pole tej podstawy, czyli dwadzieścia pięć razy trzydzieści pięć razy wysokość tej wody, tak? Czyli razy dwie trzecie razy h, tak? I wiemy także, dwie trzecie razy h, ta wysokość tej wody, e, no to jest dwie trzecie tej głębokości basenu, tak? H to jest głębokość basenu, więc jak wyznaczę sobie tutaj to h z tego równania, no to będę miał tą głębokość całkowitą tego basenu, tak? Tej całej niecki, tak? Czyli jaki poziom wody tutaj zmieści się całkowicie w tym basenie, tak? No dobrze, no to kalkuluję, tak? I tak, tysiąc czterysta to się równa dwadzieścia pięć razy trzydzieści pięć, tak? Tutaj nie widzę potencjału do skrócenia, no to wymnażam, tak? Dobrze, dwadzieścia pięć razy trzydzieści pięć, dobrze, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć, pięć razy dwa, dziesięć plus dwa to będzie dwanaście, tak? I teraz tak, trzy razy pięć, no to będzie piętnaście, tak? A trzy razy dwa, no to będzie sześć plus jeden, czyli siedem, tak? Dodać, czyli mamy tak pięć, siedem, osiem, czyli wychodzi osiemset siedemdziesiąt pięć, tak? Czyli mamy tak, osiemset siedemdziesiąt pięć razy dwie trzecie h, tak? Dobrze. I w takim razie tak, co tu możemy sobie tutaj skrócić? Tak, osiemset siedemdziesiąt pięć nie jest podzielne przez trzy. Dobrze, no to spróbujmy tutaj jakoś sobie wymnożyć razy dwa, tak? Czyli mamy następująco, tysiąc czterysta to się równa tak, osiemset siedemdziesiąt pięć razy dwa, no to będzie tak, osiemset razy dwa, no to tysiąc sześćset, siedemdziesiąt razy dwa, no to będzie sto czterdzieści, czyli mamy tysiąc siedemset czterdzieści i pięć razy dwa, no to będzie dziesięć, czyli mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt przez trzy razy h, tak? No dobrze, i teraz tak, tutaj nam się nie dzieli przez trzy, dobrze, ale pomnóżmy w takim razie obustronnie razy trzy, żeby ten mianownik tutaj zlikwidować, tak? Czyli tak, razy trzy obustronnie, czyli mamy tak, cztery tysiące dwieście to się równa tysiąc siedemset pięćdziesiąt razy h. Ok, dobrze. Czyli teraz możemy obustronnie podzielić przez tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tak? Czyli wychodzi nam, że ta wysokość to się równa cztery tysiące dwieście przez tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tak? I to tak, to nam się skróci przez zero, zero, tak? Ok, jak skrócimy przez pięć, to będzie tak, osiemdziesiąt cztery przez trzydzieści pięć, dobrze. I teraz co nam się może skrócić jeszcze? Może nam się to skrócić przez jeszcze siedem, tak? Bo jeśli tutaj będzie mm, podzielić na siedem, no to będzie tutaj dwanaście, a tutaj będzie pięć, tak? Czyli wychodzi nam dwanaście piątych, a dwanaście piątych możemy zamienić na dwa i dwie piąte, czyli dwa przecinek cztery. Były metry sześcienne, operowaliśmy na metrach, czyli wychodzi nam dwa przecinek cztery metra, tak? Ok, czyli odpowiedź, ta głębokość tego basenu całkowita wynosi dwa przecinek cztery metra. Ok, dzięki za to zadanie. Jeżeli masz jakieś pytanie, napisz w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Powodzenia w nauce. Cześć!